Zobaczymy, no. Mam Golda 2, walka o platynę, Templariusze versus Francja. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Tak naprawdę. Tylko jestem taki jakiś nierozgrzany. No pierwszy mecz, nie? No to wiadomo, że to wygląda, wiesz, będzie wyglądać trochę pokrakowo, że tak powiem. Ile potrzebuję na zajdżowanie złota? 200. Dobra, trochę owiec mamy, więc fajnie. Czas wracać z owcami. Pyk, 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 pyk. I się zastanawiam, gdzie ja bym chciał wysyłać tego. Pierw muszę zobaczyć, gdzie jest mój wróg. Jagody. O, tu jest mój wróg, dobra. Pam, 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 pam. Pam, pam, pam. Czyli będzie to praktycznie takie face-to-face'owy mecz. Zobaczymy z tą Francją. Coś tak czuję.
Che hoc est. Materia.
Jestem trochę, nie wiem czy nawet nie stiltowany, lekko istnieje taka możliwość, nie?
Ubi vado. Escolto.
Że jestem trochę tilted.
Spero, procedo. Alla materia. Me, vado. Si, capere.
Trochę tilted mogę być. Dobra, teraz dół mapy sobie przeskanujemy, zobaczymy, co tam jest. Oczywiście teraz age'uję. Pierwszego będę chciał specjalnie 5 do drewna dałem gości, bo chciałbym jak najszybciej spapować pilgrima, że tak powiem.
Escol colones. Quod cap vado. Colones parats.
I potrzebuję na to 200 drewna, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ty pojedź tu i weź mi tą owcę przy okazji. Chyba że on mi ją dziabnie, jak mi będzie skautował. Też jest możliwe. Pierwszego pilgrima muszę spapować od razu. Dobra, jedźmy dalej. Nie wiem, co mój wróg będzie robił. Prawdopodobnie stajnie, więc tak to będzie wyglądać. Exploro. Exploro. Dobra, jeden pilgrim spapowany. Dobra, teraz do jedzenia trochę gości. Dobra, szkoda mi owiec stracić, więc dziabnę się do bazy, a później pojadę go zeskautować, nie? Coś takiego.
Colones paretis.
Kolones.
Mandes Cito.
Dobra, bym prosił młyn.
Cos'è sarà massonata?
Od tej pani. Proszę młynek. Taki jestem, wiesz, po trzecim, czwartym meczu mi już wejdzie w krew rozgrzewka, tak? Jak to się mówi. I będzie ok. Chciałbym spapować kolejnego villagera, więc mi się wydaje, że powinno być ok. Dobra, tego pilgrima mogę zignorować. Dobra, dotarł do feudala, więc za chwilę się zacznie spam prawdopodobnie tych. 300 jedzenia potrzebuję.
Labour Speranz.
I teraz nie wiem, czy robić koszary, czy stajnie, nie? Bo on tych rycerzów ma silnych. Co nie? W razie czego. Mogę? Dobra, wiesz co? Zostaw to i tu. Dobra, i drugi pilgrim spapowany, idealnie. Dobra, teraz 50 jedzonka potrzebuję. Zobaczymy, co on robi. No na pewno będzie miał szkołę kawalerii, tak? Więc to jest wiadomo. I nie wiem, czy chyba koszary pierwszy bym poszedł.
Mandemans, colones.
Co nie? Chyba koszary pierwsze. Chciałbym zerknąć, co on robi, tylko nie pamiętam, czy on był tu? Chyba tu. Już nie pamiętam, gdzie on był. Ty, on był chyba u góry, bo już nie wiem. Zapomniałem.
Si somes.
Caval parat. Si voleis.
Qued la me, io ma sono la cose.
Dobra.
Colones sunt.
Dobra, panowie, zostawcie to tak. Ty, nie ma gościa tutaj. Ty, co ty gadasz?
Tuts audite.
Dobra, koszary jedne walne.
Cose serà massonata.
<clears throat> Dobra. Okej, on się cofnie, żeby wystrzelać mojego tego. Co to jest? To jest dom? Chyba dom. Dobra, będą koszary i pierw paru włóczników by się przydało. Włócznicy czy stajnia? Chyba stajnię bym wziął, jak brałem upgrade na Francję.
Escolte bene.
Mogę stajnię? Mogę stajnię.
Vado laborar.
Dobra, zobaczymy. Bo chciałbym zobaczyć, co on robi, nie? Ale nie mam pojęcia, co on robi obecnie.
Parat por laborar.
Dobra, ulepszymy sobie w nich armor i już zaczniemy wypruwać pierwszych tych. Dobra, on tutaj robi gości. Tu jest szkoła kawalerii. Prawdopodobnie będzie kawaleria zaraz, okej. Tu jest taczka zrobiona, więc jest fajnie. Dobra. Jadę jeszcze tutaj zobaczyć.
Escolte con me. Parat por venir. Cose serà massonata.
Dobra, zrobimy coś takiego. Mhm. Trzeba zacząć papować ich jak najszybciej. Dobra, lećmy tam, bo on będzie chciał kawalerią moich villagerów bić. Dobra, zabiłem mu zwiadowcę. Więc w sumie okej, sprawdzimy dół mapy. Panowie zrobią już domek.
Vado laborar.
Dobra, ty papuj mi dalej tych.
Qued, me.
Mhm. Dobra. <clears throat>
Benefect.
Dobra, tylko teraz tak, zerknąć tu. Dobra, niech zrobią złoto.
Labor Speranz.
Wam proszę o kuźnię, proszę.
Vido, si. Parat por laborar.
Dobra, upgrade teraz na złoto. I na to, ok.
Ordine tenet.
Koszary. Ok, to nie wygląda to źle. Tak szczerze. Dobra, jedźcie zabić te wilki.
Mandes parat por veni. Si somes. Io ma sono la cause. Buon.
Koszary? To są dwa razy koszary? To są dwa razy koszary z tego co widzę. Włócznicy. Dobra, spróbuję mu jednego villagera dziabnąć. Dobra, spróbujemy mu jednego villagera dziabnąć.
Equites attendent ici.
Wyjeżdżać. Wyjeżdżać, uciekać.
Equites move equites.
Dobra.
Labor Speranz.
Equites attendent.
Dobra, rycerze idą na stracenie z włócznikami. Dobra, wycofuję się. Dobra, potrzebuję wziąć tych ludzi i zrobić tak, raz, dwa.
Colones iarve. Io ma. Colones parat e prons.
I później jeszcze zrobić raz, dwa. Dobra, wszystkie upgrade'y lecą.
Colones requient mandement.
Dobra, będą tak. Wy będziecie wszyscy i potrzebuję teraz, żeby to wybudowano.
Equites in avant.
Pojedziemy tutaj. Zobaczymy, co tu będzie.
Me plec. Colones sunt ici.
Dobra. I czekaj, to jest strzelnica, strzelnica, to potrzebuję jeszcze stajni.
Colones parat e prons. Ok.
Dwa razy. Dobra. I wy później do drewna.
Ordine est facile, cavalier. Attention. Novos ordines. Equites attendent secund mandement.
Dobra.
Dobra.
Colones.
Szybko, szybko, panowie, szybciej, szybciej. Dobra, jest okej, nie? Tu upgrade'y porobione. Chociaż w sumie tego E nie potrzebuję kompletnie.
Cisomes.
Escolte bene.
Dobra, teraz wy do jarzynek.
Colones sunt.
Nie, wy do złota jeszcze możecie. Dobra. Dobra.
Que ecce mandement.
Nie, czekaj. Tak, tak i tak. Dobra, to na piątkę.
Buon labour.
Okej. Więc potrzebuję trzech tych.
Audite milites.
Qued mandes?
Equites sunt paratos.
Parat.
En linea equites.
Sagitta parat.
En linea equites. Parate equites. Ordi pace move.
Dobra.
Tutso dite.
Colones requient mandement. Labour spe.
Tutso dite. Temps de retornar.
Dolme quitamus. Attention, si comprendo.
Benefect. Parat por labora.
Ordine pace move. Dolme bien. Audi secund mandement.
Presente venier.
Attention equites in avant. Ordine tene equites in avant.
Fect.
Equites sunt paratos.
Dobra, dużą armię ma, więc my zrobimy coś takiego.
Attention.
Parier et préparier l'encaisse. Parat.
Wycofamy się.
Audi quitamus.
Wiem, co zrobię.
Mande.
Mhm.
Escolte bene.
Parat.
Ecce
Si, bene. Porcoligar frux. Tut non movo. Vado labora. Cisomes. Colones. In avant, colones.
Okej.
Est fini.
Parate est fect. Servientes. Nos mande. Quedor parat equites passals in avant.
Me plect.
Dolme pace move.
Dobra.
Somes parate equites. Move equites.
Pace escoltier.
Civaliers.
Mam pomysł, co zrobię.
Attention.
Que demandes? Respect.
Sperans
Parates servientes. Tourma. Si.
obeio.
On będzie szybciej ode mnie age'ował, więc to może być problem.
Ordine tenes.
L'encaisse. Bene. Parate arcente.
Andes are instrument para tuts in
Homes preparat. L'encaisse parata. Moment.
instrument quasi fect. Audite mili secund mandement.
Parate archiers.
Kto by się spodziewał, nie?
Arrête parat. Instruments. Mandesa. Tolme est facile, cavalier.
Lances paratas.
Mandesqued, tuts audit. Vamos, vale tuts.
Ale jestem idiotą. Rzuciłem 4 tarany na jego spam włuczników.
Venies servientes.
Eccilimand, vamos, vale tuts.
Dobra, not worth, że tak powiem.
Parat pour la
Alanci.
Colones,
Dużo villagerów straciłem.
Tito. Labour Speranz.
Bardzo dużo villagerów straciłem.
Movamos valetus.
I bardzo dużo drewna. Debilne to było.
Qued, mandes qued.
Kurde, rąbać drewno, ludzie. Aha, ja wysłałem całą kawalerię i o niej zapomniałem, stary. Dobra, ja potrzebuję tu spamu łuczników, nie? Definitywnie. Tu musi być spam łuczników, stary. Tu gadki gadkami, ale tu trzeba zrobić jeszcze dwie strzelnice i to dospamować.
Escolte bene. Cose serà massonat.
Parates servientes. Ade archier. Escolte bene. Vado laborar.
Ok. Escolte bene. Ecce li mandement. Vado labura.
Si somes.
Meple.
Momentesi in avant, archier. Felicet bea.
Attention.
Preparate, archier.
Qued me?
Benefect. Tuts audite.
On będzie w trzeciej erze zaraz.
Tolme si comprendo. En linea equites.
Parier et Arat. Audience. Momentes
Equite asalsi.
Parate, archier.
Equites move equite.
Lances, Rasul. Parat. In avant, archier.
Aut paratu equite cavalamus equites.
Labour speran. Ecci li mandement. Cose serà massonat.
Deus
En linea equites quite.
Moment vade arche. Parate archier.
Equit hoc est.
Lances paratas. Presente lances. Preparat archier. Pariez, préparez lances. Momente si archier.
Equites attendent ici.
C'est l'ennemi.
Equit cavala.
Preparate intendo.
Equites sunt.
Audience.
Move.
Pariez, préparez lances. Parate oye.
En linea move.
Archier parat. Non comprendo. Non sigeme.
Equites para hoc est.
Parate in avant. Presente vade lances. Ben.
Equites sunt para cavalamus equites.
Lances sigeme. Lances vale. Lances.
Obedio en linea est facile. Cavalia.
Pariez, préparez. Momente si archier.
Parate equites quite. Equites attendent.
Arco preparate archiecte seguita.
Equites attendent. Obeio. Ferox gloria. Equites sunt paratos. Parate obedio.
Parate archier.
En linea quitamus. Sibolies.
Presente lancier. Mecum.
Qued ordine, Cavaliers.
Momente si archier.
Paratus et promptus.
Tuts audite. Temps de retornar. Io ma sono la cosa.
Parate equite.
Parate archier. Ambula.
En linea asa.
Commande arco para. In avant archier. Preparate archier.
Obeio.
Preparate archier.
Equit.
Commandes. Audience.
Arrête para.
Momente intendo.
Quiete, in avant, Cavalarios. Si, sito. Quiete, cavals, Cavalarios, Cavalarios. Quitamus.
Ale mnie zamurował, lol.
Equite, cavalamus, equite, equite, move, equites. Cavalarios parat.
Nie zauważyłem tego.
Vade archier.
Scaraforme. Somes.
Momente si bene, bene.
Scaraformata. Parate equite.
Tourne.
Instrument para.
Lanci bene.
Instrument en linea equite.
Presente l'enquête.
Susi.
Nie no, ja mu musi ekonomia umrzeć. Ja w to nie wierzę, że ona nie umrze.
In parier
Parat por labora. Escolte bene.
Lances! Demanda sagita in oye! Victoria! Present perfecte!
Equites attendent ici. Cito. Parate si comprendo. Somes para.
Parate, archier! Lances! Alon!
Omes. Attention. Novos ordines.
Archier parat! Lances parate!
Sub instruments.
Preparate! In avant, archier!
En linea. Si comprendo.
Bene! Lances sopra!
Ordine pace vove.
Parate!
Equites.
Parat! Momente! Vade, archier! Intendo!
Sub instruments.
Preparate, archier! Vale! Presente lances!
Attention, es facile, cavalier. Parate equites.
Parate! Bene, bene! Momente si arco! Oye! Sagita in arco! Archier!
Equites.
O, wow. No to było szybkie. Czy on nie szedł czasami pod 2 czy 3 ceteki? Tak naprawdę ten ziomek? Czyli on szedł pod 3 ceteki. Stary, to wiesz, że jak ja bym mu się dał... Tak, on szedł pod 3 ceteki. Wiesz, że jak ja bym mu się dał rozwijać, to by była tragedia. Nie, no tego się nie spodziewałem, nie? Jakbym wiedział, to bym tu kawalerię puścił do góry. Tego się nie spodziewałem. Chłop 3 ceteki zrobił. Czyli jednak miałem dobre poczucie, żeby walić włóczników. Ty, ale on nie miał mało wojska, ten typ. Stary, tak szczerze. On nie miał mało wojska, nie? Ten ziomek. On naprawdę nie miał mało wojska, on miał dużo woja. No tutaj to może się wydawało, że nie, no bo go zniszczyłem, nie? Jeżeli chodzi o wojskowo, ale on miał liczbę mieszkańców, no stary, no. Jakbym czekał, to bym przegrał.